Potem Jakub przywołał swoich synów i rzekł Zbierzcie się, abym mógł wam oznajmić, co was spotka w przyszłości. Zgromadźcie się i słuchajcie synowie Jakuba, słuchajcie waszego ojca Izraela. Rubenie, ty jesteś moim pierworodnym, ty jesteś moją siłą i pierwocinami mojej męskiej mocy. Nie wynoś się jak kipiące wody, ponieważ wszedłeś do łoża swojego ojca przez co zbezszcześciłeś moje posłanie. Symeon i Lewi to bracia, których miecze są narzędziem gwałtu. Nie dołączę się do ich zmowy, z ich knowaniem nie zwiążę mojej sławy, bo w swoim gniewie mordowali ludzi, w swojej swawoli kaleczyli bydło. Przeklęty ich gniew, gdyż był srogi, ich występek, gdyż był okrutny. Dlatego rozdzielę ich w Jakubie, i rozproszą w Izraelu. Judo, sławić Cię będą Twoi bracia, Twoja ręka na karku Twych wrogów. Będą Ci się kłaniać synowie Twojego ojca. Judo, młody lwie, Na zdobyczy wzrośniesz, mój synu. Położył się i jak lew się czai, Jak lwica, któż może mu powstać? Nie będzie od Judy odjęte berło, ani znaki wodza od nóg jego, aż przyjdzie ten, do kogo one należą, komu posłuch okażą narody. Swojego osła przywiąże do winnego krzewu, do winnej latorośli źrebię oślicy. Wypierze w winie swoje ubranie i w winnym soku swoją suknię. Oczy mu ściemnieją od wina, a zęby wybielają od mleka. Zabulon zamieszka nad brzegiem morza, w miejscu, w którym jest przystań statków, a jego granica w Sydonie i Sahar jak kościsty osioł, będzie leżał w miejscu bezpiecznym. Zobaczył spokój, że jest dobry oraz krainę, że była urocza. Zgiął więc swoje plecy, by dźwigać, i stał się ludem zmuszonym do pracy. Dan swój lud będzie sądził, jako jedno z plemion Izraela i będzie dan jak wąż przy drodze, jak żmija przy ścieżce, kąsająca pęciny konia, tak że jeździec spadnie do tyłu. Oczekuję Panie Twojego wybawienia. Gad napadnie Go banda zbójców, a On się rzuci na ich pięty. Pokarmy od Asera są tłuste. On dostarczy przysmaków królowi w jest jak łania na wolności. Mówi on miłe słowa. Józef jak drzewo owocowe, jak drzewo owocowe przy źródle. Jego gałązki pną się po murze. Pomnożą się jego prześladowcy, nękać go będą łucznicy. Jednak łuk jego pozostanie mocny i silne jego ramiona dzięki potężnemu Bogu Jakuba. Pasterzowi skale Izraela, Bóg Twojego Ojca będzie Ci pomagał, Bóg wszechmogący ci pobłogosławi, błogosławieństwami nieba z góry, błogosławieństwami głębin leżących na dole, błogosławieństwa Twojego Ojca będą mocniejsze od błogosławieństw gór odwiecznych, od wspaniałości dawnych pagórków. Niech spłyną one na głowę Józefa. Na głowę księcia z wśród swoich braci. Beniamin to wilk drapieżny. Już rano zjada zdobycz, a wieczorem rozdziela łupy. Oto plemiona Izraela, jest ich dwanaście. Gdy ich ojciec im błogosławił, to im powiedział. Każdemu udzielił stosownego błogosławieństwa. Potem dał im takie polecenie. Gdy zostanę przyłączony do moich ojców, pochowajcie mnie przy moich przodkach w grocie, która jest na polu Efrona Chetyty. W grocie, która jest na polu Makpela, w pobliżu Mamre, w kraju Kanaan. Abraham nabył ją wraz z polem na własność od Efrona Chetyty, aby grzebać w niej zmarłych. Tam pochowano Abrahama i jego żonę Sarę. Tam pochowano Izaaka, i jego żonę Rebekem. Tam również pochowałem leę. Pole to wraz z grotą było kupione od Chetytów. Gdy Jakub wydał swoim synom te polecenia, opadł na posłanie, umarł i dołączył do swoich przodków.